Na zachodzie ta, ta dyscyplina wygląda totalnie inaczej. Z ciekawostek, no na finał, który się odbędzie dwudziestego szóstego września na stadionie Schalke zero cztery, już jest sprzedanych trzydzieści pięć tysięcy biletów. Futbol amerykański w Stanach trochę dotknął już sufitu.
Okej.
Musi, musi teraz y, przejść, przejść globalnie, więc atak, atak, atak jest mocny na Chiny. No, Europa razem z Turcją to jest czterysta milionów ludzi, więc też bardzo duży market. Dobry były sportowiec to jest albo świetny alkoholik, albo dobry pracownik, bo my wiemy, że będzie ciężko, że, że ta droga jest taka cały czas wyboista.
Cześć, dzisiaj naszym gościem jest Michał Latoś, prezes Panthers Wrocław.
Cześć, dzień dobry.
Fajnie, że przyjąłeś zaproszenie. Porozmawiamy dzisiaj trochę o futbolu amerykańskim, ale mam nadzieję, że nie tylko. Jesteśmy chwilę po wielkim meczu. We Wrocławiu to było wielkie wydarzenie. Chyba pierwszy raz futbol amerykański na tak dużym obiekcie we Wrocławiu, na Tarczyńskiej Arena.
Nie pierwszy raz, ale pierwszy raz od dawna i na pewno pierwszy raz w formie takiego meczu międzynarodowego i meczu otwierającego ligę, bo wcześniej graliśmy tam finały Mistrzostw Polski w dwa tysiące piętnastym roku, ostatni raz.
Mhm. Okej.
Natomiast tak jak mówię, przez te dziewięć lat bardzo wiele się zmieniło. My też jako organizacja urośliśmy i mieliśmy przyjemność teraz rozegrać spotkanie w niedzielę na Tarczyńskiej Arena przy piętnastu tysiącach kibiców.
Niesamowite wydarzenie właśnie, bo i minęło sporo czasu, tak jak mówisz, nawet właśnie widzisz, nie pamiętałam, że już takie wydarzenie było. Super show, no i oczywiście też myślę, że było wiele osób, które pierwszy raz w ogóle były na takim meczu i mówią, że jest to świetne wydarzenie. Jak w ogóle doszło do tego momentu, jak doszliście do tego momentu, że właśnie tak dużo osób się tym interesuje, można zorganizować tak świetną imprezę międzynarodową, naprawdę na, o, o wysokiej randze?
Tak naprawdę no, trochę zaryzykowaliśmy, bo wyszliśmy z założenia, że jeżeli ta promocja wyjdzie nam tak jak chcemy i zrobimy to na wysokim poziomie i razem z wszystkimi naszymi partnerami, razem z wami, za co bardzo wam dziękujemy, to powinno przyjść piętnaście tysięcy ludzi. I oni przyszli, więc jakby to pokazało nam, że warto jest inwestować w ten sport, że warto dalej rozkręcać te wszystkie akcje marketingowe, które wspólnie robimy i że doganiamy powoli ten zachód, no bo na zachodzie ta, ta dyscyplina wygląda totalnie inaczej. Z ciekawostek, no na finał, który się odbędzie dwudziestego szóstego września na stadionie Schalke zero cztery, już jest sprzedanych trzydzieści pięć tysięcy biletów. Na stadion może pomieścić pięćdziesiąt pięć i jestem przekonany, że będzie wyprzedany, więc to jest trochę nasze marzenie. Ale, ale tak, jesteśmy dumni z tego, co się udało osiągnąć, a najważniejsze, że wygraliśmy, bo gdyby na końcu sportowo nie zostało mm, dowiezione, to wiem, że trochę by pozostałby niesmak, a tak to wszyscy po prostu kolejny dzień chodzą uśmiechnięci.
Jasne, dokładnie. Także wyniki sportowe super, nawet pewnie niewiele osób, albo może ciągle za mało osób o tym wie, jak duże sukcesy odnosicie w w tym sporcie? I to było też ciekawe, co powiedziałeś, że właśnie w Europie, w innych krajach on też jest mega popularny, tak? To nie jest tylko, to nie tylko Stany, ale na przykład właśnie nasi zachodni sąsiedzi.
Tak, no to jest też tak, że futbol amerykański w Stanach trochę dotknął już sufitu.
Okej.
Musi, musi teraz y, przejść, przejść globalnie, więc atak, atak, atak jest mocny na Chiny. No Europa razem z Turcją to jest czterysta milionów ludzi, więc też bardzo duży market. Dwa lata temu pierwszy mecz N F L rozegrany w Niemczech. Już od długiego czasu mecze N F L są rozgrywane w Wielkiej Brytanii. Te stadiony się sprzedają. Na ten pierwszy mecz w Niemczech w jednym momencie trzy i pół miliona ludzi próbowało kupić bilet, więc tak naprawdę futbol amerykański u naszych zachodnich sąsiadów to jest obecnie sport numer dwa.
Wow.
I mało kto by o tym powiedział. A Francja, Hiszpania, Wielka Brytania, Włochy, wszyscy tym żyją, więc tak naprawdę my staramy się gonić, gonimy ich sportowo.
Mhm.
Organizacyjnie też pokazaliśmy teraz w niedzielę, że, że potrafimy to robić, że Polacy też potrafią się zakochać w czymś nowym, więc mam nadzieję, że teraz tak naprawdę mamy trochę wspólną misję edukowania ludzi, jeżeli chodzi o nasze produkty i o to, co próbujemy im sprzedawać, więc to, to jest takie największe wyzwanie dla nas teraz.
Dokładnie tak jest, bo złoto też jest u niektórych naszych sąsiadów, szczególnie właśnie po tej niemieckiej stronie, dużo bardziej popularne i no zresztą tamten rynek jest jeden, jeden z w ogóle największych, czy też właściwie największy w Europie.
No to prawda, ja wiem, jak ja się zdziwiłem, kiedy ty mi podałaś te informacje o ilości sprzedawanych, yy, sprzedawanego złota w tonach w Niemczech, a Polsce, to dokładnie to można przełożyć jeden do jednego, jeżeli chodzi o zainteresowanie futbolem amerykańskim. Oczywiście, że teraz argumentów możemy mieć dużo, dlaczego tak się dzieje, ale to nie zmienia faktu, że moja i twoja rola będzie jakby polegała na tym, że no my musimy cały czas edukować, mówić o tym, dlaczego to jest fajne, dlaczego warto jest oszczędzać, albo dlaczego warto jest przyjść na mecz Panthers Wrocław i zobaczyć i zainteresować się czymś nowym.
Mhm. Yy, to dlaczego warto przyjść na mecz Panthers Wrocław?
Bo, bo jest, yy, bo to jest to totalnie coś innego, już nie mówię o tym, co zobaczymy na samym boisku, ale o atmosferę wokół.
Co to jest fajnego? Mhm. To prawda.
Kolorowo, miło, sympatycznie, rodzinnie, świetna muzyka, dobre jedzenie i tak naprawdę cały dzień w kulturze amerykańskiej, który ma spowodować, że my spędzamy ten dzień na stadionie razem, yy, ze znajomymi, z rodziną, poznajemy nowych ludzi, więc sam, samo spotkanie, że tak powiem, trochę nas pcha w tą stronę, bo ono potrafi trwać trzy godziny.
Mhm.
Nawet jak byliście teraz z nami na meczu, no to piknik się rozpoczął o dziesiątej, a wszystko tak naprawdę się skończyło o siedemnastej. Więc tutaj budujemy taki cały experience, który ma, który ma zapełnić ci dzień i który ma po prostu spowodować, że będziesz się na końcu czuła fajnie i miło. To nie jest trochę jak z meczem piłki nożnej, że się wchodzi, jest pierwsza połowa, przerwa, druga połowa, półtorej godziny, wszyscy do domu. Więc tak, myślę, że tutaj bardziej chcemy sprzedać tą taką kulturę amerykańską.
Mhm. To potwierdzam, że rzeczywiście wydarzenie jest wspaniałe. Wiele osób było pierwszy raz, no bo właśnie było to dużo, dużo większy, no dużo wie, większe możliwości obiektu i mówiło, że to jest świetne, świetnie też właśnie dzieci też w ogóle świetnie się bawiły.
Tak.
Robiliśmy razem konkurs, zresztą na, na tym meczu można było wygrać złoto i na następnych też <laughs> będzie można. To już mogę, myślę, sprzedać. No i dostaliśmy mnóstwo odpowiedzi, bo pytanie konkursowe dotyczyło, dotyczyło drużyny, ale było też mnóstwo odpowiedzi o, o poziomie sportowym, ale też właśnie o tym, że ktoś jest pierwszy raz, że super, że się zapalił i przede wszystkim no, dzieciakom też się niesamowicie, niesamowicie podobało, więc to potwierdza to, co e, mówisz. Ale poziom sportowy też jest bardzo wysoki, nie, nie, nie możemy o tym zapominać. Powiedz, jakie są wyzwania generalnie w zarządzaniu klubem w sporcie, który nam, laikom, wydaje się w Polsce dosyć niszowy, bo tu i sportowy poziom jest super, poziom show jest absolutnie, no myślę, że wiele osób się tego nie spodziewało. Marketingowo to wydarzenie było, no muszę powiedzieć, wspaniale przygotowane.
Dziękuję.
Yy, także no oba, oba obszary też funkcjonują super, bo czasami jest tak, że sportowo jest nieźle, ten drugi obszar kuleje albo w drugą stronę.
Tak, no tutaj yy, na pewno jakby my to robimy dla zawodników, my to robimy dla drużyny i ona jest tutaj najważniejsza, bo mówi się w sporcie tak, że atak sprzedaje bilety, a obrona wygrywa mistrzostwa i, i mam nadzieję, że w tym roku i w tym pierwszym meczu tak to było i tak to wygląda.
Okej.
Natomiast przechodząc dalej do tego wątku, no to jest też inna operacja. Ja osobiście wywodzę się z koszykówki, a z ciekawostek, no my podróżujemy na mecz wyjazdowy siedemdziesiąt sześć osiem osób. To jest naprawdę poważna wycieczka. To są dwa autokary, trzy busy, więc ta cała logistyka tego, tego, tego naszego wyjazdu to jest no coś niespotykanego w, inny, w innym sporcie. No my na samym treningu na początku mieliśmy stu zawodników. Więc żeby nad tym zapanować, no nie udajemy najmądrzejszych na świecie, sięgamy po fachowców z oceanu, więc mamy sztab trenerów yy, na czele z Dave'em Christensenem, czterdzieści lat doświadczenia na najwyższym poziomie w U S A. Wrócił dla nas z emerytury. Gość, który kocha wygrywać, który kocha rywalizację, więc to jest w naszym D N A, bo to idzie u nas od właściciela po tak naprawdę wolontariusza na dole, że my zagramy teraz w Warszawie i ja będę bardzo chciał z tobą wygrać. <laughs> Więc tak podchodzimy do tematu i myślę, że to jest jakby trochę ta największa siła, że ten klub tworzą trochę szalone osoby, mhm. dla których to jest pasja, która przerodziła się w pracy i myślę, że też to, co teraz jest warto potwierdzić, że Panther, powiedzieć, że Panthers Wrocław to nie tylko futbol amerykański, ale też softball, lacrosse, ultimate frisbee, które chociażby teraz w weekend, kiedy my graliśmy na Tarczyńskiej Arena, zdobyła mistrza Polski.
Tak. No proszę. Także naprawdę, no gratuluję.
Dziękuję.
Gratuluję po raz kolejny, no właśnie, i tych sportowych, i tych sportowych sukcesów. Mówiłeś o zawodnikach, mówiłeś, że to wszystko dla zawodników, a powiedz mi, zawodnicy to są profesjonaliści? Gra się zawodowo, profesjonalnie w futbol i w pozostałe też dyscypliny, o których mówiłeś w Polsce, czy to jest ciągle jeszcze hobby?
To jest y, ciągle, my to nazywamy sportem półprofesjonalnym, z tego względu, że oni mają korzyści, czyli jakieś pieniądze zarabiają, y, są traktowani jak profesjonalni zawodnicy, prowadzą się jak profesjonalni zawodnicy, ale na końcu też chodzą do pracy, mają swoje rodziny, więc w tej, w tej grupie polskich zawodników tak naprawdę mamy i lekarza, i wojskowego, i policjanta, i studenta, i nauczyciela. Więc tutaj tak naprawdę jest miks plus dziesięciu profesjonalnych zawodników, sześciu Europejczyków i czterech Amerykanów.
Mhm. Okej, a powiedz mi teraz, gdyby ktoś nas słuchał i tak sobie pomyślał, fajne, chcę spróbować, chcę spróbować zagrać w futbol.
To jeżeli masz mniej niż osiemnaście lat, to na pewno czekają na ciebie nasze sekcje juniorskie i to jest najlepsza droga do tego, żeby być dobrym futbolistą, a jeżeli nie, mamy też drużynę satelitę w kątach, w kątach wrocławskich Jaguars, gdzie można pójść i się sprawdzić.
Mhm. Mhm.
Byli sportowcy na pewno są mm, o wiele szybciej mogą to załapać.
Jasne, no, czyli jakby ciągle jest możliwość, tak, żeby tego sportu, żeby tego sportu spróbować, bo myślę, że trochę go znamy z filmów i, i trochę, ale nie do końca go rozumiemy.
Oczywiście, że tak.
Czy jesteś w stanie w dużym skrócie przybliżyć podstawowe zasady dla kogoś takiego jak ja, kto wiesz, widzisz, że fajne widowisko jest i sportowo, i dużo się dzieje, ale wiesz, o co chodzi?
Przepraszam. Wiecie co, ja zawsze mówię, że Amerykanie generalnie nie wymyśliliby sobie ciężkiego sportu do oglądania w, w telewizji, a druga też sprawa jest taka, no wszyscy wiemy, jak się gra w koszykówkę.
No raczej.
Ale wyobraźmy sobie teraz sytuację, że ty nigdy nie widziałeś koszykówki na oczy, ja mam tobie wytłumaczyć zasady.
Mhm.
Rzut za trzy, za dwa, za jeden, zasłona, połowa, dwadzieścia trzydzieści sekund, więc kiedy się zagłębimy w ten sport, to oczywiście generalnie to są naprawdę szachy na boisku rozgrywane przez, przez wielkich gości.
Mhm.
Ale w wielkim skrócie tak naprawdę chodzi o to, żeby wprowadzić piłkę do pola punktowego. Za to zdobywa się sześć punktów, potem się podwyższa za jeden, więc generalnie po jednej akcji możemy zdobyć siedem punktów i tak to sobie liczymy.
Mhm. Okej.
Są takie znaczniki na boisku, które pokazują, ma, którą mamy próbę, trzeba przejść dziesięć yardów, ma się na to cztery próby.
Mhm.
Więc teraz, kiedy o tym mówię i Państwo pewnie dalej słuchają, mówią, no okej, on powiedział i my nic nie rozumiemy, to odsyłam do filmów, które mamy na YouTubie, które o tych zasadach mówią, bo zdecydowanie łatwiej to złapać, kiedy mówimy o tym, patrząc na obrazek. Więc jeżeli przyjdą Państwo do nas na mecz, wezmą do ręki klaskacz, posłuchają Państwo komentatora, zobaczą, co pokazujemy na ekranach, to daję sobie a, tą prawą rękę uciąć, że po pięciu minutach naprawdę zrozumiemy zasady na tyle, żeby spokojnie móc oglądać ten mecz. Więc nie jest to nic trudnego, oczywiście im bardziej się zagłębiamy, tym, tym pokazuje nam, jak bardzo rozbudowany jest to sport, ale to jak każda inna dyscyplina. Natomiast generalnie jest to bardzo łatwe do oglądania.
Mówiłeś, że zawodnicy no, pracują też zawodowo, więc być może w dużej mierze nie dotyczy ich to, co dotyczy profesjonalistów w innych sportach, bo tam często jest tak, że ta kariera sportowa jest krótka, no i potem zaczyna się problem z tym, że ktoś niewystarczająco dobrze zarządzał swoimi y, w, y, finansami y, po drodze.
Tak, no to jest częsty przypadek w U S A, gdzie dzieci, czy nawet w Polsce, bo ja też jestem sam byłym sportowcem i nie wiem, czy to będzie na miejscu, czy nie, no ale to do, dobry były sportowiec to jest albo świetny alkoholik, albo dobry pracownik, bo my wiemy, że będzie ciężko, że, że ta droga jest taka cały czas wyboista, że do tego celu tak naprawdę, żeby dojść, to trzeba naprawdę poświęcić y, dużo siebie, czasu, energii i tak dalej, więc myślę, że, że to jest taki główny aspekt sportowców, a druga sprawa tak, mało się o tym mówi, chociaż teraz coraz więcej o tych, jakie problemy psychiczne mają sportowcy, o tym właśnie, jak potem trafiają na rynek pracy i nie wiedzą, co ze sobą zrobić, bo wcześniej zarabiali duże pieniądze albo i mniejsze pieniądze, a co się z nimi stało, to tak naprawdę w momencie, kiedy one wpływały na konto, nie myśleli.
Mhm. Mhm.
Więc my tutaj, tak jak powiedziałem, o zawodników staramy się bardzo dbać i też razem z wami staramy się też ich edukować, nie tylko w tych aspektach zdrowotnych, ale chociażby właśnie w tym finansowym, czy bezpieczeństwa, czy wielu innych punktach, które są ważne.
Mhm. Jasne, czyli ta edukacja inwestycyjna również, a powiedz mi, czy ty masz jakieś takie swoje inwestycyjne, ulubione, nie wiem, narzędzia, metody, nie wchodząc w szczegóły, czy w ogóle się interesujesz tym tematem inwestycyjnym?
Ja na szczęście moją, yy, <clears throat> na szczęście moją żoną jest magister matematyki.
Super.
Osoba, która pracuje na, na funduszach, więc jakby ja tutaj pełne zaufanie, moja żona jest in charge, jeżeli chodzi o, o inwestycje i, i pilnowanie finansów i, i to jest bardzo fajne.
<laughs> Okej.
Natomiast myślę, że tutaj tematem, do którego ja pod, podchodzę, to żeby ten portfel zawsze był jakoś równomiernie rozłożony, żeby nie stać na jednej nodze. O, sportowo będę mówił, nie chcę tutaj się bawić yy, nawet zewnictwo finansowe i udawać, że się na tym bardzo dobrze znam, ale uważam, że ważne jest budowanie swojego portfela, trochę go rozkładanie na, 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 na różne tematy. No i tutaj dochodzimy do tego naszego chyba głównego punktu, gdzie złoto no, jest jedną bardzo fajną, stabilną i bezpieczną nogą. Przynajmniej ja do tego tak podchodzę.
Myślę, że powiedziałeś tak naprawdę to bardzo profesjonalnym językiem, bo właśnie chodzi o dywersyfikację i o to, żeby mieć różne rzeczy w portfelu i złoto, i nie tylko złoto, no a właśnie złoto się doskonale nadaje no, do tej stabilizacji jako coś takiego pewnego, długoterminowego, bezpiecznego.
<laughs>
No i yy...
No na pewno to jest chyba lepsze niż taka po prostu gotówka leżąca w skarpecie, bo
gotówka jest najgorsza, zdecydowanie, prawda, no bo traci po prostu na, na wartości, także na pewno złoto to jest dobre rozwiązanie i mam nadzieję, że będziemy jeszcze o tym mówić i do zawodników, i do kibiców, których będzie coraz więcej na kolejnych meczach. Będzie można też złoto w, na kolejnych spotkaniach po raz kolejny wygrać, tak jak...
to prawda, to jest bardzo ciekawe, bo nie wiem, czy ktoś inny w Polsce no, takie nagrody daje.
Jasne, także zapraszamy. I cóż, myślę, że warto właśnie przed tym meczem spojrzeć sobie na ten filmik, żeby ogół, ogół jakiś załapać, jeśli idzie o zasady, ale jeśli nie, to nie martwcie się, bo naprawdę atmosfera jest wspaniała i można wspaniale spędzić dzień i po prostu poczuć tą atmosferę sportową.
Tak, a my, my też jakby obiecuję, że zadbamy o Państwa i będziemy edukować nie tylko w temacie finansów, ale też w tym, co się dzieje na boisku, bo, bo złapiecie bakcyla po prostu, jak przyjdziecie na ten mecz.
To jaki cel sportowy teraz na najbliższy czas przed Panterami?
Cel jest zawsze jeden, chcemy wygrać tą ligę. My, nasze D N A naszej organizacji jest takie, że ja nigdy nie powiem, że chcemy być fajną drużyną w środku tabeli, awansować do playoffów.
Okej. Mhm, mhm, mhm.
Nie. Cel jest jeden, trenera, mój, właściciela i każdej osoby, która tutaj pracuje, wygrać tą ligę.
Absolutnie gen zwycięzcy i myślę, że oczywiście zapraszamy nie tylko wrocławian, ale już widziałam po tym naszym konkursie, że jest dużo osób właśnie we Wrocławiu, które są bardzo dumne z tego, że jesteście stąd. Świetnie, że mamy taką drużynę i że możemy się tymi sportowymi sukcesami cieszyć. Także trzymamy kciuki. Mam nadzieję, że troszeczkę się też przyłożymy do tego ligowego zwycięstwa.
Oczywiście, ja też dziękuję i też dziękuję, że wy zaufaliście nam i jesteśmy razem, bo wiem, że to też jest dla nas bardzo ważne.
Dzięki za dziś i do zobaczenia.
Dziękuję.